Nie, mój ciuciu baby. Muszę jej zrobić lekarstwo. Bah. To jest takie małe. Dobra, mamy tu mało. To tyle, to dobra. To bierze. Niech wypije się to lekarstwo, połowie tego lekarstwa dajemy tu. I dajemy coś. Wypij to. Zupkę jej zrobię. Trzy godziny później. Zupa gotowa. Musisz to zjeść, skarbonku. No to jedyne, co ci pomoże. Oj. No skarbie, musisz to zjeść. Dobra, to dam ci cztery łyżki. Dobrze. Mm. O, bierzemy taką malutką, bo to nie jest... O. No jedz. O, ładnie. O, pięknie. Zjadłaś ładnie. Dobrze. Nie szkodzi, że zrobiłaś tylko dwa kęsy. Ważne, że coś zjadłaś. Muszę ją ułożyć spać.
O, ułóż się dobrze na poduszeczce. O, dobranoc. Następny dzień. <laughs> Skarbie, znów jesteś? O, już się lepiej czujesz, widzę. No, tylko jeszcze taką... A, szyję cię boli. A to dobrze. Dobrze. Zaraz idziesz do szkoły. Wczoraj ci tylko spisałam zwolnienie, bo byłaś chora. No. Dobra. To ja ci idę przygotować jedzenie. Dobrze? Smakowało ci to zupka wczor- zupka wczorajsza? No ale nie możesz tego dostawać na co dzień. Możesz tylko dostawać, jak jesteś chora. Dobrze? No. No. Mówi. A nie mamusiu, ona mi tak smakowała. No ale zrozum. To sama chemia. Czyli dawałaś mi chemię? Nie, bo lekarstwo to chemia, to coś, co pomaga i nie wolno tego jeść na co dzień, tylko jak jest się chorym. Dobrze, mamusiu. Ach, muszę przygotować jedzonko. Dobra, skarbie, ja już przy... Czekaj.